Cześć, ja mam na imię Sławoj i bardzo się cieszę, że będziemy razem medytować. Znajdź dla siebie wygodną pozycję. Możesz siedzieć albo leżeć. Ważne jest, żebyś czuł, czuła się wygodnie. Zamknij oczy i zauważ ciężar swojego ciała. Na te kilka minut pozwól sobie nic nie robić. Przenieś swoją uwagę na oddech. Czy jest ciężki, a może lekki, powolny czy szybki? Jakikolwiek by nie był, pozwól mu być. Jest dokładnie taki, jaki być powinien. Po prostu obserwuj oddech. Bardzo możliwe, że twój umysł się rozproszył i myśli powędrowały w nikomu nieznane rejony. To zupełnie naturalne działanie. Medytacja nie polega na niemyśleniu. Polega na akceptacji rzeczy takimi, jakie są. Kiedy tylko zorientujesz się, że twoje myśli cię poniosły, gratulacje. To jest właśnie esencja uważności. Może taka uważność przyszła do ciebie samodzielnie, a może słysząc mój głos przypomniało ci się, żeby obserwować oddech. Cokolwiek się wydarzyło, po prostu obserwuj oddech. Wszystko jest w porządku. Jeśli zauważasz, że twój oddech staje się inny, kiedy na niego patrzysz, to jest ok. Jeśli jest ciągle taki sam, to też jest ok. A jeśli zastanawiasz się, czy oddychasz prawidłowo, to też jest ok. Cokolwiek do ciebie przychodzi, obserwuj oddech. Idzie ci świetnie.
Teraz weź długi, świadomy wdech. Wstrzymaj i wydech. Jeszcze raz. Długi, spokojny wdech. Wstrzymaj i wydech. Kiedy będziesz gotowy, gotowa, sprawdź, jak się teraz czujesz. Możesz sobie pogratulować i otworzyć oczy. Za nami pierwsza medytacja z cyklu ćwiczeń wprowadzających. Być może pojawiła się ochota, żeby od razu włączyć drugą medytację. Możesz to zrobić, ale to tak jak z budowaniem mięśni na siłowni. Możesz zrobić jeden długi trening i nigdy więcej nie przyjść na siłownię, ale więcej sensu będą miały systematyczne treningi. W ramach cyklu Zaleconko codzienne posłuchaj piosenki 5-2 Dębiec pod tytułem Szynszyl. Miej się dobrze i do usłyszenia jutro.